Czasem jak odpalę telepudło <laughs> i patrzę, co tam się dzieje, to jest w ogóle jakiś Meksyk. Tam filmy, programy to takie w miarę nudy, ale reklamy, reklamy to jest to, jest to, to jest coś, co mnie kręci. Tym bardziej nie ogarniam, co się tam dzieje, o co chodzi, jaki produkt się reklamuje, nie? Ale to pokazuje trochę też to, jaki obrazek człowieka jest zjadliwy, nie? I mam czasem takie poczucie, oglądając tam właśnie różne rzeczy, że chcesz być spoko, chcesz pasować do tego świata, okej, no to tu masz receptę. Musisz być całe życie młody, na dzień dobry już <laughs> nie, nie do spełnienia, młody, piękny, bogaty, zawsze uśmiechnięty, no i oczywiście zdrowy, kompletny, pełnosprawny, nie? Jeżeli z jakiegoś powodu do tego kanonu nie pasujesz, no to, no to narka, wypadasz, nie? I, i, i trochę jest tak, że próbowanie udawania, grania kogoś, kim się nie jest, zawsze się, zawsze się po prostu źle kończy. Myślę, że świat często nas uczy tego, żebyśmy, żebyśmy brali jak najwięcej, brali dla, dla siebie. Ja lubię podróżować w miejsce, gdzie, gdzie życie jest trudniejsze, w miejsca, w miejsca ubogie, dlatego że bardzo często ludzie, którzy mają niewiele, tym bardziej potrafią się tym dzielić. Nie są, nie są do tego przywiązani. Są takie miejsca, gdzie, gdzie podróżnik znaczy pielgrzym, a pielgrzym to trochę ktoś święty, ktoś przynoszący, przynoszący szczęście. I, I bardzo często właśnie w takich miejscach, gdzieś, nie wiem, jakiś, w jakichś zakamarkach Syberii, bardzo często tej pomocy dostaję tak wiele, że wręcz jestem nią zalewany. I czasem jak wracam z takich przeróżnych miejsc, nie wiem, nawet z Rumunii czy coś, to sobie myślę, kurde, to naprawdę nie ma co narzekać na polskie drogi, na, na przeróżne inne rzeczy. Hermann Hesse w której książce napisał, napisał taki fragment o tym, że, że my tak często o przeróżne rzeczy prosimy, tak często chcielibyśmy więcej i więcej, a tak rzadko nam przychodzi do głowy, żeby podziękować za, za to, że może nie żyjemy w idealnym kraju, ale, ale nie toczy się tu żadna, nie toczą się żadne wojny, nie? Że mam się do kogo odezwać każdego dnia, że mam co włożyć do garnka. To są rzeczy, za które, za które warto jest podziękować, że, że masz dwie ręce i dwie nogi, nie? Może do mnie nie pasuje, nie? Ale że jest wiele takich prostych rzeczy, które, które dostajemy od losu, a ich nie, nie zauważamy. Dlatego świat jest trochę taki, jak go widzisz. Jak sobie powiesz, że jest szary do bani, ludzie to egoiści, no to spoko da się znaleźć spokojnie tam dziesięć dowodów każdego dnia na to, że tak jest. Ale jak sobie powiesz, że świat jest piękny, jest wiele dobrych osób, wielu ludzi, którzy chcą działać, chcą pomagać, ludzi, którzy się po prostu uśmiechają, mało tego, bezinteresownie, to też się da to znaleźć. Więc życzę po prostu dobrego wyboru.